Widzisz? Widzieliście to, kochani? Właśnie to ja loguję.
<laughs> Kocham cię.
I już wam pokazałam. Może jeszcze raz wam to pokażę. Tak się. Jak będą moje przyjaciółki.
Dzisiaj dzień urodzin, co prawda są to urodziny część druga, ponieważ już dla rodziców, <laughs> dla dziadków, no i dla nas robiłam urodziny, a teraz przyszedł czas na koleżanki z przedszkola, sąsiadki. No i jesteśmy jak zwykle opóźnieni ze wszystkim. Mi paczka z Temu nie przyszła z takimi akcesoriami na urodziny, ale na szczęście byliśmy na szybko w sklepie i dokupiliśmy to, co trzeba. Także jest teraz fajnie. Zosia się cieszy, bo sama sobie mogła różne komponenty urodzinowe wybrać, takie topery, girlandy, balony. Także jest ok. Takie girlandy. Przygotowania. Przygotowania do urodzin. A co? Margarity.
Leśniczego.
Torcik Zosia przygotowała, czeka w lodówce. O. Czeka tutaj w lodówce torcik, to wczoraj sama Zosia robiła. No to chodź Zosia, idziemy się przebrać.
No czekaj, bo ja robię.
Dobra, no to ja idę sama.
Nie.
No chodź ze mną. Wybierzesz kreację. I jeszcze musimy przygotować prezenty dla gości. Mamy tutaj księżniczkę. To chyba księżniczka Roszpunka.
Ło, jak ślicznie wygląda.
Tylko musimy fryzurkę zrobić. Chodź.
Ale Punka ma warkosika.
Warkoczyka. No to zrobimy warkoczyka. Chodź, kochanie.
Można zrobić warkosie. Tą gumką.
Tak. O. Daj. Ale będziesz miała dzisiaj gości.
Zrobię Ci z tyłu takiego malutkiego, tak? Chcesz z tyłu malutkiego, czy bardziej wysoko? Chcesz warkoczyka, czy po boku?
Nie, bo i się tak dlatego, że tutaj. O tu.
Tutaj, tak?
Tu.
Dobrze. Dobrze.
Ale nie się i takiego, ale Roszpunka ma innego warkocza.
Rozumiem, to Ci tutaj.
Dlatego idzie tutaj sienka.
Wiem, takiego tutaj niskiego ona chyba ma, tak?
Mhm. Nie takiego.
Jeszcze mamy takie prezenciki dla dzieci, tak? O i mamy czapeczki jeszcze, to może rozdamy każdemu, jak przyjdzie do nas, to rozdamy te czapeczki.
Dobra. Mhm.
O. Tak? I każdej dziewczynce dasz. O, tutaj mamy te, jak to się nazywa?
Bańki.
Bańki właśnie. Każdemu damy do paczuszki bańkę i po kredce. I po malowance.
Banka i bajki.
Tak. Malowanka i bańki. Skład i mi zawsze w niej jest gorąco, a się wydaje cieniutka. Nie lubię jej.
Ja też mam koszulowe takie, że jestem spocona od razu. Ale ślicznie wygląda się w niej.
No tak. O, prezenty mamy prawie spakowane. Mama, powiedz coś.
No mamy spakowane już piękne. Dla gości oczywiście.
Teraz pokażę Wam zamówienie z Temu, które mi przyszło we wtorek, a w urodziny były w sobotę, czyli tak naprawdę 2 dni robocze opóźnienia. No szkoda, bo paczka jest przecudowna, byłyby takie typowo urodzinki roszpunkowe. Na torcik napis z roszpunką, piękny, złoty. Zestawik kubeczków i talerzyków z roszpunką oczywiście. Bransoletki jako komponent prezenciku na koniec imprezy dla dzieci. Co jeszcze? O, zamówiłam taką płachtę piękną. Nie, Zosia byłaby zachwycona tym. Roszpunka, Zofia, urodzinki. Co ja mam teraz z tym zrobić? No co? Albo to oddam, albo zostawię na przyszły rok, ale jak nie będzie tak zakochana w roszpunce w przyszłym roku, no chociaż mam drugą też córkę, ale no nie wiem, co będzie za rok.
I tutaj jeszcze takie lusterka, taki zestaw do zabawy dla dzieciaków. Do tego są dołączone mazaki i dżety, tak żeby przystroić sobie ładnie te lustereczka. Co prawda ja kupowałam jeszcze takie koniki właśnie do robienia własnoręcznie dla każdego dziecka, no ale to koniki, a tutaj takie fajne lustereczko. Natomiast w sumie tego dużo było w Tedim, ale wszystko chodzi o to, że no tutaj jest tematyczne, tak? Bo można iść do Tediego czy do jakiegoś innego Hańczyka i też wyczaić takie same, znaczy takie same, podobne produkty, ale tutaj chodzi o to, że wszystko jest pod tematykę moją, czyli tej roszpunki. Na szczęście to nie było tak, że Zosia sobie wymarzyła tą roszpunkę, tylko to miała być moja niespodzianka dla niej. Zobaczymy, co ja z tym zrobię. Serdecznie dziękujemy za wszystkie prezenty. Zofijka była bardzo zadowolona z nich. I wymienię tutaj dwa. Jest to piasek kinetyczny. Jak ona usiadła przy tym piasku, to jej nie było na godzinę. Oczywiście później było sprzątania co niemiara. Następnie druga rzecz, no to są rolki, które ja wybrałam, ale wiedziałam, że one się będą Sofijce podobać, bo jej wcześniej pokazywałam i ona chciała takie rolki, więc Wam pokażę, bo mam je na dole i do tego jeszcze kupiliśmy ochraniacze. Te rolki zaczynają się od rozmiaru 26, no czyli akurat na nią właściwie, ale będziemy pewnie jeździć dopiero w przyszłym roku. To są te roleczki. Mają przecudne kolory, turkusik, róż i biel. To są tak naprawdę takie rolkowrotki. I Sofijka już jeździła po pokoju na nich, bo się nie mogła doczekać. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie i bye bye!